Dzień dobry nerdy w cyklicznym programie figurkowym niskiej jakości, tylko bez jeszcze określonego cyklu. Działo się trochę, bo był Warhammer Fest oraz mamy oczywiście nowy Kickstarter Warzonka, więc zaczynamy od Warcry, potem będzie Warzonek, a potem reszta. W artykule Pious Heroes and Diluted Cannabis mamy opisany kolejny dodatek do Warcry'a, w którym Stormcaści zmierzą się z dworem zjadaczy ciał. Czyli po raz pierwszy w pudełku chyba nie mamy nic chaosowego. Jestem w zasadzie zadowolony z tego wyboru band, bo Stormcastów polubiłem, zwłaszcza po tym ostatnim update'cie ich wyglądu. Rzuca się niestety w oczy, że pozy Stormcastów są tutaj zaskakująco powtarzalne, tylko trzy podstawowe wzory z różną bronią. Ale nie wiem, czy to nie jest związane z tym, że będą służyć jako oddział również w Age of Sigmar i tam będą uzbrojeni w normalne bronie, a tutaj będą jakieś specjalne. Tak jak jest to z wojownikami w Kill Teamie, gdzie na przykład żołnierzy weteranów Gwardii można było uzbroić w bardzo różne rzeczy, dodać im jakieś lornetki, mapy i tak dalej, ale na potrzeby zwykłej 40 można było ich uzbroić w normalne lasgany tylko. Gule są za to piękne i różnorodne i mamy nawet ich wersje spieskowane. Teren, który otrzymujemy, to niestety znowu te same dwa pieprzone drzewa i piramida, która jest zupełnie nie w skali. I tak jesteśmy chyba w lepszej sytuacji niż gracze Kill Teama, gdyż u nich 90% terenu się zawsze powtarzało w tym sezonie, u nas tak 50%. I przyznam, że chyba w ogóle nie lubię tego terenu z tego sezonu. Wiem, że jako dziadu z lasu powinienem lubić, bo drzewa i krzaki i tak dalej, ale wywrotne jest to okrutnie i zaczepia się o ręce i jest w zasadzie niewygodne do grania po prostu. Otrzymaliśmy też mapę kolejnych rzeczy do Warcry'a na najbliższy rok i to ona jest bardzo ciekawa, nie tylko przez rzeczy, które na niej są, ale też przez rzeczy, których na niej nie ma. Po pierwsze, nie ma nowego Tome of Champions, które przydałoby się bardzo, zwłaszcza żeby update'ować ceny Bladebornów, które obecnie nie pasują zupełnie do reszty figurek. Po drugie, niezapowiedziany też został jakiś podręcznik z zebranymi zasadami z całego sezonu. Jest to dziwne o tyle, że GW nigdy nie przegapiało okazji za sprzedanie tego samego dwa razy. Oczywiście zmiany punktów mogą być po prostu w White Dwarfie, albo po prostu na tej grafice nie ma książek. Musimy wziąć pod uwagę, że te wszystkie grafiki robił jakiś biedny ludek w korpo 2 dni przed tym festem, więc pewnie pełno jest tu błędów i niedomówień. Zapowiadany starter dla nowych graczy to prawdopodobnie będzie ta krypta krwi, którą widzieliśmy w przeciekach na Reddicie.
Wygląda to całkiem fajnie, co prawda bandy nie są nawet na pełne 1000 punktów, terenu jest bardzo mało, plansza jest papierowa, ale przez to podejrzewam będzie to bardzo tani starter. Jeżeli faktycznie to będzie to, myślę, że będzie na tym kanale do rozdania przynajmniej jeden albo dwa, tylko bez terenów, które sobie wezmę, bo podobają mi się zwłaszcza te pomniki Neferaty, a zamiast tego będą jakieś lepsze tereny. Duże zaskoczenie to brak opisanego nowego sezonu i pudeł, tak jak w poprzednim sezonie. Oznacza to, że albo faktycznie ich nie ma, albo po prostu nie są zaznaczone na grafice. Ilość band równie dobrze może oznaczać starter nowego sezonu. Może być starter sezonowy oraz starter ogólny, tak jest na przykład w Underworldsach. Dodatkowe bandy, tak jak było na początku zeszłego sezonu, gdzie wyszły rogi Hashuta i kolejne dwa pudła. Oczywiście to jest moje całkowite gdybanie. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Wolałbym i mój portfel by wolał, żeby były tylko same bandy. Z drugiej strony, jakby wypuścili sezon z terenami takimi z Nekropolii jak w starterze, to też byłoby pięknie. Zaskakująco i co mnie bardzo cieszy, będą przynajmniej 3 bandy z sił porządku. Jak weźmiemy spis armii Orderu ze sklepu GW z Kimbo Slice'em RIP po prawej stronie, zobaczymy, że nie tak dużo zostało ich. Jest ich 9, z czego dziewczyny, jaszczurki i sigmaryci już dostali swoje bandy, ale nie podejmuję się zgadywać, co może być następne. Myślę, że jak większość ucieszyłbym się z łowców czarownic. Albo z klasycznej wyprawy awanturników z RPGa, gdzie byłby elf łucznik, krasnolud, barbarzyńca, czarodziej, etc. Warzone ponownie powrócił z Kickstarterem. Nie będę tutaj obiektywny, bo powiem wprost, wszystko mi się chyba podoba. Okej, ludki mi się wszystkie podobają. Podoba mi się, że wracamy do starego systemu z mojego, w cudzysłowie, dzieciństwa. Zasady wyglądają jak Warzone, modele zdecydowanie wyglądają jak Warzone. Są dużo lepsze niż te w poprzednim Kickstarterze i mamy ich dużo więcej do wyboru. Nie jest to tani, przynajmniej dla nas, Kickstarter, ale marka jest znana i poradził sobie nieźle. Jest już wszystko w tej chwili ufundowane, poza oczywiście jakimiś stretch golami. Dorzuciłem swoje 3 grosze, więc pozostaje tylko czekać na przesyłkę, która ma przyjść gdzieś mniej więcej za rok.
Jak prawdziwy influencer dostałem też ludka do testów i do pomalowania. Będzie w tym tygodniu recenzja i malowanie, jak te nowe figurki wyglądają. Pomimo zbierania wszystkiego zawsze miałem jakąś główną frakcję i w pierwszej edycji był to Capitol, w drugiej i trzeciej Bauhaus, a w czwartej prodosowej Cybertronic. Myślę teraz, czy by nie wrócić z powrotem do Capitolu jako taka main armia. Może Imperial? Zobaczymy jeszcze.
Welcome to the battle.
Kolejny Kickstarter bitewniakowy to War on Terra, do którego po zapoznaniu się z zasadami zupełnie mi nie podchodzą, ale gra ujęła mnie tym pięknym intro, które w tej chwili widać na ekranie, oraz entuzjazmem autorów, który było widać podczas wywiadu na kanale Painting Face. No i ludki ludzkich marinów są doskonałe. O Jezu, spójrzcie na te latające drony na żyłce. To jest coś pięknego. Gdyby nie to, że wydałem wszystkie pieniądze na Kickstarter Warzone'a, na pewno bym to wspierał. Ostatnie dwa newsiki to Shadow of Centralis, druga edycja, i gra na podstawie Gry o Tron serialowej wersji od Knight Models, tych samych od Batmana i Harry'ego Pottera. Powiedzieć, że jestem sceptyczny, to jest za mało zdecydowanie. I żeby nie zostawiać was na koniec z pustymi rękami. Ludek do pierwszej edycji Warzone'a, bohater Wilków Imperialu z Claymorem. Będzie do wygrania. Żeby go wygrać, trzeba udostępnić gdzieś ten film u siebie na fejsie albo gdzieś oraz zostawić tutaj komentarz, hashtag ciach, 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 ciach. Wysyłka tylko na terenie Polski, tylko paczkomatem i tylko na mój koszt. Jak zawsze. Losowanie gdzieś będzie koło Dnia Dziecka, koło 1 czerwca. I to chyba tyle. Do zobaczyska.